Dzień dobry. Mateusz, wracając do tematu windykacji, konkretnie windykacji polubownej. Co możemy zaoferować naszym klientom, wykonując właśnie działania z zakresu windykacji polubownej?
Znaczy tak, windykacja polubowna to jest trzon dochodzenia tak naprawdę należności, który trzeba wykonać przed każdym postępowaniem sądowym tak naprawdę. Przeważnie odbywa się to na zasadzie takiej, że dysponujemy narzędziami typu telefon, mail i SMS.
No i chyba moim ulubionym narzędziem to jest windykacja terenowa, czyli niezapowiedziana wizyta u dłużnika. To jest takie połączenie negocjacji z mediacjami, jeszcze jakichś działań prawniczych, które zdecydowanie przyspieszają i poziom zaspokojenia zdecydowanie wzrasta, ale to w osobnym filmie. Ja rozumiem, że windykacja polubowna, znaczy ja tak rozumiem, że musi być wykonana, dlatego że alternatywą jest tylko pójście do sądu, a ono jest długie, kosztowne i nie zawsze przynosi skutek w postaci zapłaty. Więc jak ułożyć tą windykację polubowną, żeby ona dała gwarancję jak najwyższej skuteczności?
Zaczynając od początku, zawsze staramy się zaproponować tutaj naszym klientom przede wszystkim przeprowadzenie raportu gospodarczego, ale o tym macie Państwo już szerzej omówione w innym materiale. Powoduje to przede wszystkim to, że mamy indywidualne podejście do każdej sprawy. Do każdego dłużnika, do każdego klienta naszego podchodzimy indywidualnie w celu rozeznania, czego oczekuje nasz klient, jakie są możliwości spłaty po stronie dłużnika.
Tak, jest wiele takich przykładów, kiedy możemy się wykazać jakąś pomocą, nazwijmy to tak. Nie, czasami trzeba ostro zadziałać wobec dłużnika, a czasami można mu pomóc. Takie pomaganie może polegać na tym, że często, ja może na takim przykładzie opiszę to, mamy zlecenie od hurtowni, żeby ściągnąć dług od jakiejś firmy budowlanej, wykonawczej, która znowu nie może zapłacić, bo jej inwestor nie zapłacił. Więc my pomagamy temu dłużnikowi, tej firmie wykonawczej odzyskać te należności, bardzo szeroko łącznie z ewentualnie jakimś procesem sądowym, ale mając na uwadze to, że trzeba zabezpieczyć płatności dla naszego pierwotnego klienta, czyli dla tej hurtowni. Czyli na przykład jakąś cesję robimy, zabezpieczamy jakąś tą płatność i wtedy jak odblokowujemy taką płatność, no to wszyscy są zadowoleni. Ta firma wykonawcza odzyska pieniądze, nasz pierwotny klient, hurtownia też i nie działając tak zamordystycznie, udaje nam się odzyskać pieniądze.
Tak, no kolejnym atutem tutaj faktu, że jesteśmy kancelarią prawną, jest możliwość świadczenia również usług prawnych dla takich dłużników. Oczywiście, zabezpieczając tutaj ściągnięcie roszczeń dla naszego klienta, jesteśmy w stanie na przykład zaproponować takiemu dłużnikowi upadłość konsumencką w celu.
Ale z tym trzeba bardzo uważać.
Tak, z tym trzeba uważać zdecydowanie, Natomiast po prostu pozwala to tak naprawdę temu dłużnikowi na nowy start, na rozłożenie należności, które ma do spłaty, oczywiście po zabezpieczeniu już tych, które są należne naszemu klientowi.
Naszych należności, naszego klienta. Kolejnym takim przykładem podejścia takiego elastycznego i pomocy dla klientów, przede wszystkim tutaj dla klientów, czyli dla wierzycieli, jest taka mała podpowiedź, którą za każdym razem przypominamy właśnie głównie księgowym naszych klientów, a mianowicie, że aktualne przepisy dotyczące złych długów, czyli i dotyczące VAT-u i podatku dochodowego, są bardzo przyjazne dla przedsiębiorców. Jeżeli już po pierwszych jakby etapach windykacji widać, że ten może być z tym długiem problem, że on będzie schodził, musi przejść na przykład do etapu sądowego, to warto rozliczyć złe długi, czyli odzyskać podatek dochodowy i VAT. I o tym też przypominamy. I w momencie, kiedy z dochodzonej kwoty mamy 23% VAT-u i 19% podatku dochodowego odzyskanego, czyli prawie połowę roszczenia, no to jest to jakaś ulga, lepiej mieć to niż nic.
Tak, ja jeszcze nawiązałbym tutaj troszeczkę do indywidualnego podejścia oraz atutu, jakim jest to, że działamy jako kancelaria prawna. To nas przede wszystkim uwiarygadnia przed klientem, czyli jeśli my, przed dłużnikiem, przepraszam oczywiście, czyli jeśli my tutaj mówimy dłużnikowi, proszę zapłać pod rygorem skierowania sprawy do sądu, to on faktycznie wie, że my ten pozew złożymy, tak?
Przed dłużnikiem. Tak.
To po pierwsze.
Jeżeli znajdzie nas na stronie internetowej, to zauważy, że świadczymy i usługi windykacji polubownej, i windykacji sądowej, i masowej, egzekucji, wpisujemy na hipotekę, robimy wyjazdy terenowe, no to wie, że jak powiemy A, to powiemy też B, C i D.
Tak, no odróżnia nas to przede wszystkim od firm windykacyjnych, które działają jako spółki z o.o., tak, przykładowo.
Innym tematem jest monitoring płatności. W związku z tym, że w windykacji polubownej uzyskujemy, my pobieramy wynagrodzenie właściwie tylko jako success fee, to bardzo nam zależy, żeby odzyskać te wynagrodzenie. W związku z czym nie poprzestajemy tylko na tym telefonie, bo to byłoby za mało. No, pilnujemy, żeby ta wpłata nastąpiła, czyli świadczymy cały proces monitoringu płatności wobec długów.
Tak jest. No i często również tutaj prowadzimy negocjacje w imieniu naszych klientów i również tutaj dużym atutem jest to, że te negocjacje są prowadzone przez prawnika. Przede wszystkim ma to znaczenie dla prawidłowego przygotowania treści ugody. To może tutaj rozwinę.
Tak, i to nie chodzi tylko o to, żeby ugoda była prawniczo poprawna, ale żeby ona też skutkowała w innych sferach, na przykład takim, że jeżeli taka ugoda nie zostanie wykonana przez dłużnika, żeby była łatwo wykorzystana w ewentualnym procesie sądowym jako uznanie roszczenia i przyspieszenie całego procesu sądowego, bo jeżeli to będzie uznanie długu i spełniało tam wymagania z kodeksu postępowania cywilnego, to sąd na podstawie takiej ugody czy takiego oświadczenia dłużnika wyda nakaz w postępowaniu nakazowym, czyli będzie szybciej i taniej.
Tak jest.
No i to chyba wszystkie zalety prowadzonego przez nas postępowania polubownego. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany właśnie taką formą windykacji, zapraszamy do kontaktu. Do widzenia.
Dziękuję.